A ja Was witam, kochani. Może sobie tak pospacerujemy, bo jest piękna pogoda, słoneczko. No tu mnie trochę razi. Przejdziemy sobie tutaj do cienia. No, o czym porozmawiamy? Może porozmawiamy sobie o tym, czy jesteś dobry, dobra, czy niedobra. Kochani, to dobro to jest pojęcie względne. To, co dla mnie jest dobre, dla ciebie nie musi. To, co ja powiem o kumpeli, wiesz, ona jest fajna, super, a ty odwrotnie będziesz ją spostrzegać. No i właśnie tym się różnimy, że patrząc na jakąś osobę, widzimy zupełnie coś innego. I tak jest z nami, bo mówimy o nas. Jedni nas będą chwalić, drudzy od nas będą uciekać. Dlaczego tak się dzieje? No ja zawsze myślę, że to jest spostrzeganie danej osoby, spostrzeganie samej siebie, to co ktoś ma w głowie, ocenianie tego świata, widzenie go ze swojej głowy, perspektywy i po prostu ta osoba tak widzi. Nawet jak jest coś piękne, to ona nie będzie widzieć w tym piękno. Nawet jak będziesz super, ona nie będzie cię chwalić, że jesteś super. Taka osoba, która ma w sercu radość, miłość, jest taka spontaniczna, jest taka fajna, jak ja tu mówię, uduchowiona, ona wszystko widzi, ona wyczuwa, tak, to ona szybko wyłapie z tłumu następną, kolejną osobę. Ale taka, która jest tam, wiecie, chora, zgryźliwa, ma traumy, serce jej krwawi, jest nieszczęśliwa, niezadowolona. Nie wierzcie w to, że ona w was zobaczy coś fajnego, że ona was pochwali. Ja wam dam taki przykład. Zaraz o sobie coś powiem, ale zanim powiem, to jeszcze coś dopowiem do tego, co mówiłam. Kochani, chodzi o to, że jeżeli my sami czujemy się, że my jesteśmy okej, że my szanujemy drugiego człowieka, że staramy się jakoś funkcjonować w tym świecie, że staramy się, aby druga osoba przez nas nie cierpiała, nie wysyłamy złych rzeczy, złych emocji, nie życzymy drugiej osobie nic złego, nie zazdrościmy jej, no to już wiemy, że jesteśmy na jakiejś tam dobrej drodze. Wiadomo, że mamy też wady swoje, przyzwyczajenia, ale takie wady, że ktoś jest wolny, albo szybki, albo choleryk, albo coś jeszcze, no to wiadomo, to są nasze cechy.
Ale pomińmy to, bo to nie musi się każdemu podobać. Ja wchodzę tam bardziej w głąb nas, to co mamy w sercu, w duszy, tym, czym żyjemy, czym się kierujemy, jak jesteśmy nastawieni w ogóle do świata, do zwierząt, do wszystkiego, do przyrody. I to jest ważne, bo to się wysuwa jakby na pierwszy plan, mimo że to jest tam schowane w nas głęboko. I większość ocenia nas po tym, jak nas zobaczy zaraz po wyglądzie, po tym, jak mówimy, chodzimy, jak się ubieramy i tak dalej. Ale to nie jest to istotne. Ostatnio też ktoś na Facebooku znajomych, nowy znajomy pokazał się, miał długie włosy, nawet ma swój kanał, <laughs> zaplątałam się, długą brodę i zaraz ktoś tam napisał, że to jest niefajne. Nie widzi człowieka, nie zna go, a już ocenia tylko dlatego, że ma długie włosy i brodę, to już komuś coś nie pasuje. Czy to jest takie istotne, czy ty masz krótkie włosy, długie, czy masz brodę, czy jesteś łysy, czy jesteś niski, czy jesteś gruby? No nie, kochani. A ludzie już od razu na dzień dobry cię tak oceniają i cię zhejtują. I już wiedzą, jaki jesteś, jaka jesteś. Nikt nie stara się tam do ciebie dotrzeć, do twojego serca, duszy. Nikt nie pragnie cię poznać jako twoją osobowość. No i właśnie tak się określamy dobro i zło. Ja, czy jestem dobra, czy zła? Kochani, jak to się mówi, nie mnie oceniać, ale ja się czuję jako osoba dość dobra, bo dlaczego mogę tak powiedzieć śmiało? Przeleciałam sobie swoich sąsiadów, swoją rodzinę, swoich bliskich, znajomych, was tu na Facebooku i trochę osób, które mnie nie znają, trochę dalej, bo poleciałam już tak w przestrzeń dzięki moim filmom i raczej nie mam kłopotów, nie mam zgrzytów, nie jestem z nikim skłócona. Z każdą osobą rozmawiam, chyba że ktoś sam sobie dobrowolnie odszedł, bo uznał, że już moje światło, moja radość go przerasta. No to jest inna sprawa, ale tak, nie mam ani jednej osoby, z którą jestem skłócona, nagniewana. To już jest taki plus, wielki plus. No i teraz mogę powiedzieć tak, mam trójkę dzieci. Te dzieci mają partnerów. Nie mam żadnych zgrzytów z nimi. Nie mam zgrzytów, jak to się mówi, ze swatami. Żyjemy w zgodzie, co zdarza się, kochani, tak, że jeżeli jest się już w takiej powiększonej rodzinie, więc ta, jak to się mówi, No, <laughs> swatowa czy swat niekoniecznie nam przypasują, czy ta synowa, czy zięć. U mnie jest wspaniale, bo wiecie co? Ja jestem po prostu ich kumpelą. Ja założyłam sobie jeszcze wcześniej, zanim miałam partnerów moich dzieci, że ja będę super teściową. Dlaczego? Bo ja już wiedziałam wcześniej, że ja nie będę się wtrącać w życie nikogo, nie będę nikogo poprawiać, naprawiać, krytykować i tak dalej. No i jest tak, jak powiedziałam. Nawet żartobliwie coś wynikło kiedyś, bo siedzimy razem przy stole, ja, moje dzieci, partnerzy i jedna osoba, nie będę mówić kto. Nieistotne, bo nie chcę tutaj obgadywać czy oczerniać, bo nie o to chodzi kto, tylko co powiedziała ta osoba mi. Tak wiecie, pół żartem, pół serio, ale macie niedobrą teściową. A tu cisza. Ja się tak zaczęłam śmiać, mówię, no widzisz, i nikt się nie odezwał, nikt ciebie nie poparł. Także widzicie, mało tego. Ja moim partnerom moich dzieci powiedziałam, bo wiadomo, ciężko jest tak przełamać się, powiedzieć mamo, tak? Bo wzięły ślub moje dwoje dzieci wzięło ślub, więc tak jakoś im to nie przychodziło, a ja mówię tak, słuchajcie, ja łamię wszystkie stereotypy świata. Jeżdżę na szpilkach na rowerze, różne rzeczy robię, co w moim wieku ludzie by powiedzieli, to już nie wolno, nie wypada. A kto wymyślił, że jest mama? Widzę, że wam to ciężko przychodzi, więc ja się nie wpycham, ja nie chcę być waszą mamą, bo tak naprawdę nią nie jestem. Ale mogę być waszą kumpelą. I jak chcecie, to mówcie do mnie po imieniu. I tak jest u nas. Może wam się to spodoba, czy się nie spodoba. My jesteśmy jak kumple. Nie teściowa, synowa, zięć. I jest nam z tym bardzo dobrze. Jeździmy sobie na lody, jeździmy sobie na rower. Mamy dobry kontakt. I tak mówię, i ze swatami, i spotykamy się na kawce, i chodzimy jeden do drugiego i mi się to bardzo podoba. I o to chodzi. I właśnie, nie trzeba się przechwalać. Jestem dobry, jestem niedobry. A na ogół jest tak, że ludzie, wiecie co, jak chcą być dobrymi, to się chcą tak wybielać i mówią, wiesz, a ty to jesteś niedobry, a ta osoba niedobra. I pokazują na tą osobę. Nie trzeba nic mówić. Bądź po prostu człowiekiem, bądź sobą, bądź uśmiechnięty, bądź szczery przede wszystkim. Mów zawsze prawdę. Nawet jak chcesz odmówić coś, to lepiej odmów tej osobie, ale to jest lepsze niż obłuda. Czarowanie kogoś, mówienie przyjemnych, słodkich rzeczy, a odwracasz się i mówisz zupełnie co innego, bo to ma krótkie nogi i zawsze wróci. I widzicie, kochani, i to jest właśnie ta dobroć i nauczenie się życia z ludźmi.
Życia z ludźmi w kolektywie, w szacunku i wystarczy naprawdę, to już wystarczy, żeby być dobrym. A później to jest kolejny krok, żeby cię ktoś polubił. Bo jeżeli jesteś sympatyczna, jeżeli jesteś wiarygodna, jeżeli jesteś szczera, jeżeli szanujesz drugą osobę i czyjeś zdanie i nie bije się na noże, nie zaczepisz się, że ty masz rację, a ta osoba nie, bo tak naprawdę nikt nie ma racji, bo to jest tylko spostrzeganie twoje na dany temat, a druga osoba ma zupełnie inne i każdy z nas ma prawo spostrzegać ten świat, jak uważa. I bawmy się dobrze i cieszmy się, kochani, i żyjmy w zgodzie, bo teraz to jest naprawdę bardzo ważne, a zwłaszcza wśród najbliższych w naszej rodzinie, pośród naszych dzieci, swatów, sąsiadów, braci, sióstr. No to kochani, to kocham Was, buziaczki, pozdrawiam.